O wiele mniej osób który, z Niemiec, które przyjeżdżały do Polski.
No. Teraz, teraz, teraz jest odwrotnie. Mnie widać, natomiast nie widzę komentarzy zupełnie.
A teraz tak naprawdę muzułmanie
Panowie, widzicie komentarze? Nie, Darku?
Nie, nic nie widać.
w kraju arabskim dostają
Ale też nie, nie pojawiło się, że pan prowadzi. O, jest, prowadzi teraz. Teraz mi się na żywo jest.
Ja jestem.
coraz częściej obywatelstwa, na przykład francuskie, niemieckie, i wtedy
Ja jestem. Pojawiają się już pierwsze komentarze. Znowu dołączyli ci sami na początku. Witam Państwa.
na tej stronie pokazuje, że to są ludzie z Francji i Niemiec.
Dziękuję, dziękuję pierwszym, którzy się, którzy się pojawili. Ja przepraszam bardzo za ten, za ten, za ten nieporozumienie, ale <clears throat> no nic się nie poradzi. Nas tutaj nawigacja wprowadziła w pole w sensie dosłownym. Dosłownym. Spóźniłem się ponad pół godziny na spotkanie, no i teraz jest te, te pół godziny spóźnienia, a teraz jeszcze nie chce działać internet, ale teraz działa, tak?
Tutaj nie, ale ja byłem w Warszawie w tamtym roku
Dobrze. To panowie prosimy, prosimy o pytania w takim razie. W takim razie, jeżeli, jeżeli pan już ma, to proszę już nie, nie tam pozdrowienia, tylko prosimy zadać konkretne pytania, pytania, bo coś się niepokoję, że znów
Jest tutaj pytanie z sali.
jest. No, słychać już lepiej, dobrze. Jest okej nareszcie, mówi pan Piotr. Witam panie Piotrze. Dobra, no a gdzie, gdzie jest to pytanie? Szczęść Boże, tak, szczęść Boże, dobra.
Mamy pytanie z sali jeszcze.
Pytanie z sali.
Mógłbym pana zdjęcie jeszcze poprosić tylko?
A, no i pan siądzie tutaj, zrobi sobie ze mną od razu, ze mną, ze mną w tym. Pytanie brzmiało, kiedy będę w Łodzi? A wie pan, że nie wiem, kiedy będę w Łodzi. Będę w Gdańsku dwunastego. trzynastego, czternastego, piętnastego jestem na Dolnym Śląsku znowuż. dziesiątego jestem w Warszawie, w Ministerstwie Edukacji Narodowej. Być może zdołam dziesiątego na wieczór wpaść, wpaść na, do Szczecina na, na konwencję, ale, ale bardzo niechętnie i, i będzie mało czasu. Świetnie. Dobrze. Will you join Orban? Co to jest na temat? Co ja sądzę na, na temat tfu, gejów i L G B T na dzień dzisiejszy? No, ja nie wiem, czy to na, na ten dzisiejszy, czy mam jakieś inne, inne potrzeby niż w innym dniu, ale też żadnych nie odczuwam w tym, w tym, w tym zakresie. zakresie. Uważam, że kwestia... A, do widzenia. Uważam, że kwestia, kwestia tego, co człowiek robi z drugim człowiekiem albo nie z człowiekiem w łóżku, to jest to jego prywatna sprawa. Jeżeli tym nie, nie gorszy innych, to niech sobie robi, robi co chce. Natomiast nie należy tym gorszyć reszty. Nawiasem mówiąc, dotyczy to również heteroseksualistów. Tak samo heteroseksualiści nie powinni mówić o tym, o tym, co robią w łóżku. To jest ich prywatna sprawa.
W nas, naszej kulturze, w europejskiej kulturze, sprawy płci były prawem tabu. O tym się po prostu nie mówiło i dzięki temu było fajnie. Było fajnie, prawda? Ludzie łamali te przepisy, nie łamali, prawda, te zasady, ale było co łamać, więc było, więc było ciekawie. Także, także o tym się po prostu nie mówi i wtedy by nie było problemu. Proszę Państwa, mamy, czy, ma, czy mamy problem z onanistami? Nie ma problemu z onanistami, prawda? Bo onaniści nie urządzają sobie żadnych parad miłości, nie, nie żądają uznania związku z jego własną ręką za, za małżeństwo i tak dalej, w związku z czym nie ma z nimi żadnego problemu. Problem powstał na tym, że oni się domagają jakichś, jakichś absurdów i tyle. Eee, czy byłbym za karą śmierci, gdyby podobała ona, ona więcej, więcej morderstw? Nie, dlatego, bo celem jest zmniejszenie ilości śmierci. Co z zagranicznymi adopcjami dzieci? No, nie ma znaczenia, czy zagraniczne, czy nie, tylko trzeba sprawdzić, czy nie jest to dziecko sprzedawane na handel organami, prawda? I, i tyle. Co sądzę o zatrzymaniu kobiety za zawieszanie wizerunku z Matki Boskiej tęczową aureolą? No, jest pytanie, czy tęczowa aureola jest, jest, że tak powiem, obrazą. Ja bym skłonny, skłonny uważać, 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 że nie. No, tęcza nie jest niczym obraźliwym. Także, także tu, nie wiem, to jest bardzo cienka, cienka granica. Trzeba to zobaczyć na, na własne oczy. Bardzo cienka granica między, między tym, co już jest naruszeniem świętości, nagrywaniem ze świętości, a, a tymi, którzy, którzy już tego nie robią. Czy mam pomysły na zmiany w systemie penitencjarnym? Nie. Wiem, co zrobić z systemem sądowniczym. Penitencjarnym to wiele, wiele nie trzeba. Trzeba tylko sprywatyzować i tyle. Witam z Kanady. O, o, proszę bardzo. Jak poszły wczorajsze rozgrywki szachowe, nie dzisiejsze? No, wczoraj całkiem nieźle poszło, mało co nie wygrałem z panem Morkiszem w jednej partii nawet, także. Mam się zgodę do wodu pana Kowalskiego. A do jakiego wodu pana Kowalskiego? Bo nie znam. Nie znam wodów pana Kowalskiego. Muszla się przekrzywiła, naprawdę? No to poprawiamy. Już jest poprawiona, dobrze? Dziękuję. Co sądzę o nowej religii Megawons? Nie wiem, o co chodzi. Co sądzę o zaproszeniu pana jego ekscelencji Donalda Trumpa do Polski? No nie wiem, czy to ma znaczenie polityczne, czy o, o co tutaj chodzi. Być może chodzi o, o forowanie PiSu, bo PiS jest, że tak powiem, wyraźną agenturą, agenturą amerykańską, w związku z tym, w związku z tym może przyjeżdża, żeby po prostu tak samo jak pani Merkel przed wyborami prezydenckimi przyjechała do Polski forować pana Donalda Tuska. Każda y, sroczka swój ogon chwali. Jak wygląda Polska po wyjściu z U E? Cholera wie, no mam nadzieję, że mam nadzieję, że, że proszę Państwa, będzie, będzie lepiej, a nie gorzej. To jest szansa jakaś, natomiast w Unii nie ma szans. Jakie zagraniczne wykłady, szczególnie w Niemczech? Nie znam niemieckiego, niestety z przykrością oznajmiam.
Jak sądzimy o lekarzach jak doktor Czerniak? No, uważam jeszcze raz, że poglądy pana doktora Czerniaka są jego sprawą i dopóki jest przeciwko Unii Europejskiej z prawej strony, to oczywiście nie wtrącamy się w tego, jakie głosi poglądy odnośnie lekarzy. To, są, to, to jest jego prywatna sprawa. Jak się dobić do, do głosu? Proszę pana, no, po okrągłym stole powiano, postanowiono, że prawica w Polsce nigdy nie dojdzie do władzy i to jest robione bardzo starannie. Raz mają rządzić ci z... Proszę zwrócić uwagę, że, że nie, nie obniżyła, nie obniżyła czy, czy rodzina, czy rodzina homoseksualna na dobrym poziomie finansowym. Oczywiście, że naturalna rodzina. Nawet patologia ale też, ale oczywiście też co sądzi. Ci samobójstwo nie ciężko mieć zdanie. Rocznej rząd z ustawy po prostu dać deklarację, trzeba dać deklarację, rząd polski odmawia. Po pierwsze pieniądze biednych i przekazywać ludziom, bo są tej samej narodowości. Po drugie, rząd polski nie dopuszcza, żeby obce rządy, w tym amerykański, monitorowały, czy rząd polski robi, czy coś nie robi. Yy, witam moją partię, co? Szachową? Znowu coś tu się zacięło. Yy, wszystko drożeje, rozdają kasę na lewo i prawo. No tak, tak było, tak, tak, tak będzie. A więc i ceny w górę. Czy poszedłbym na piwo? Niestety nie, piwa nie pijam. Ja raczej, raczej wino. No nie ma. A może jest pani... Czy jest pani? Yy, no.
Dowcipy, niestety, niestety my na to ulegamy. Ja chcę powiedzieć, że mieliśmy takie spotkanie gdzieś w teatrze w, na, w Śląsku i, i jak albo człowiek zabić, albo nie. Jeżeli zabić, to nie będzie to, że bombę, wtedy by nie było efektu. To po co bombę? Bombę jest pięć wyższa, po co miał być? To bez sensu. Że tak. Czy uważam, że nie jest bez, dlatego nie tak, oczywiście. Ludzie mówią, chcą, że chcą teraz bawić, chcą mieć wygodne życie. I to jest nieprawdopodobne, tylko proszę zwrócić uwagę, że to jest efekt tfu demokracji. W tej demokracji i, i, i właśnie dlatego, dlatego jestem wrogiem tfu demokracji. Czy uda mi się jeszcze, co sądzę islamista? No, kultury europejskiej i dla mnie kultura islamu jest obca i wroga, ale Unii jest jeszcze bardziej obca i bardziej wroga. Co sądzę o Doliny Pieniędzowej? O tym oczywiście mówili. Przypominam, jak rządziło to z PiSu. Za pieniędzy, tak się mówi, teraz drugą połowę którą na, żeby dnia, żeby umocnić, tak jest w mafii. To każdy musi być tą ręce, żeby powiedziałem. Dlatego P O i e, robiły popołudnie tych. Co sądzę o bezpiecznych szczepieniach? Uważam, że tylko bydle, bydle można zaszczepić bez jego wiedzy i zgody. Bez jego zgody. Jaki będzie wynik Konfederacji w najbliższych wyborach? W najbliższych myślę, że, że kilkanaście procent. Jeśli tylko na morderców, tak, również podczas wojny nie, ale, ale żeby sami chcieli nas rzucić i wtedy na to się łaskawie zgodzić. To jest moim zdaniem najlepsza, najlepsza droga. Czy o, oczywiście, że PiS Co sądzę o wypowiedziach w stronie Konfederacji Mariana Kowalskiego? Ale co on powiedział? Nie wiem, co on mówi. Jaka jest forma na dzieci? Na, że dzieci dużo jak nie było żadnych dla dzieci. Było najwięcej dzieci. Prawda? Więc proszę, proszę nie mówić, że, że trzeba dawać zasiłki. Nawiasem mówiąc, już od pół roku to nie działa i tempo można kupić, myślę, że gdzieś w Konfederacji. No. Co zrobię z komornikami? Bezczelnie robią swoje i kierują się no, własnym zyskiem, więc trzeba działać normalnie, a nie tak jak działają w tej chwili. Nie jest ich przepisów. Jeżeli firmy O F E, firmy działały tak jak działały i po prostu olewały i zarabiały pieniądze dla O F E, to dlatego, że ktoś podpisał z nimi umowę, dostają stałą, stałą pensję, te zarobią dla to tak, tak działa z nimi umowę. Dziś rodzina chodzi, no, pan Donko, czego ma o długich lat życia zdrowiu. Kiedy będzie w Irlandii? Już byłem w Irlandii, a żartuję. Czy konfederację w jesiennych wyborach? Wszyscy, wszyscy wiedzą, że tak. Kiedy padnie ta umowa, to jak wcześniej musiała sama. <coughs> Bez dotacji rządowych. Kiedy będę w okolicach Nowego Sącza? Obawiam się, że przed tymi wyborami już nie zdążę. Co sądzę o panu Salvini? To nie jest najlepszy kierunek, ale jest znacznie lepszy niż pan. Co? A, uwielbiają mnie, to świetnie. Ja też lubię.